Day you called, the sun was big and low to the ground. Cold it froze like this time.
Od lat podróżuję po świecie. Spotykam niezwykłe kobiety i wiem, że wszystkie jesteśmy takie same. Chcemy kochać i być kochane, czuć się bezpiecznie, zapewnić swoim dzieciom lepsze życie. Dla wielu los nie był łaskawy, ale jestem pewna, że razem możemy to zmienić. Po to właśnie powstała Fundacja Unaweza. Zapewniamy możliwości edukacji, opieki zdrowotnej i prawnej. Pomagamy w spełnianiu marzeń. Dajemy kobietom skrzydła. Unaweza oznacza you can, możesz. Każda z nas może. Teraz możemy działać razem. Unaweza.